Szkolnictwo zawodowe z roku na rok jest coraz na wyższym i silniejszym poziomie, dzięki przede wszystkim środkom europejskim, ale zaangażowaniu również regionu opolskiego w promowanie właśnie kształcenia zawodowego. Tak naprawdę to podstawa ku temu, aby dostać dzisiaj intratny, dobrze płatny zawód.
Poszukujemy pracowników gotowych, wykwalifikowanych do podejmowania pracy na naprawdę bardzo szerokim spektrum stanowisk, bo zatrudniamy zarówno pracowników produkcyjnych, jak i specjalistów. Mamy centrum inżynieryjne, więc ten wachlarz kompetencji, których poszukujemy jako pracodawca, jest naprawdę szeroki. Natomiast jesteśmy też gotowi wyposażyć w te kompetencje pracowników, którzy przychodzą do nas do pracy.
Kształcenie ustawiczne to rzeczywiście słowo klucz, to hasło, ale to przede wszystkim sposób na życie. To uświadamianie mieszkańcom naszego regionu, że praca może być możliwością rozwoju, że praca to sposób na życie, ale że aby funkcjonować we współczesności, trzeba po prostu przez całe życie się dokształcać.
To, co właśnie nasi studenci podkreślają, to ta potrzeba, żeby łączyć te dwa obszary, bo bez tego niestety na rynku pracy się nie odnajdą, więc absolwenci wyższych szkół bankowych tak są przez cały cykl kształcenia przygotowywani, aby na wyjściu właśnie odpowiadać na te zapotrzebowania rynku, pracodawcy, ale też swoje potrzeby realizować na studiach właśnie.
No, chociażby po ślusarzach można to odnieść do ślusarzy na przykład. To są osoby, które kończą szkołę branżową, ale nie mają przygotowania odnośnie spawalnictwa. I właśnie kursy spawalnicze, chociażby poprzez Krajowy Fundusz Szkoleniowy, pozwalają uzyskać dodatkowe kompetencje, tak? Chociaż oni są ślusarzami tak naprawdę po szkole branżowej. Szkoły branżowe nie uczą w zawodzie spawacza. Więc tutaj jakby pogłębiamy te kompetencje. To samo jeżeli chodzi o uprawnienie na wózki widłowe, czy szkolenia z oprogramowania 3D. To samo studenci kończą studia na Wydziale Budowy Maszyn, Mechaniki Budowy Maszyn i nie wszyscy mają możliwość uzyskania takiego szkolenia lub też certyfikatu, który pokazuje, że oni te umiejętności, jeżeli chodzi o projektowanie 3D, nabyli. A to tutaj mamy taką możliwość, tak? I chętnie z tego korzystamy, pracownicy oczywiście również.
No, trzeba w ogóle skatalogować sobie wszystkie instrumenty, które są w rozumieniu takim kształcenia ustawicznego jako możliwość pozyskania albo przez przedsiębiorcę, albo bezpośrednio przez pracownika. Ja bym zaczął od Krajowego Funduszu Szkoleniowego. Krajowy Fundusz Szkoleniowy to było takie narzędzie, które co roku jest przyznawane w wysokości około 5 milionów złotych dla województwa opolskiego. I ten Krajowy Fundusz Szkoleniowy jest ulokowany w powiatowych urzędach pracy. Do niego zgłaszają się przedsiębiorcy, wskazując konkretnego swojego pracownika Na to, że mogą go wysłać na szkolenie, na którym przede wszystkim zależy pracodawcy. No i oczywiście pracownik musi też wykazać chęć, że chce w tym uczestniczyć. Takie szkolenie jest do około 4-5 tysięcy złotych na jednego pracownika. Pracodawca nie może w ciągu jednego roku wystąpić o więcej niż o 12 tysięcy złotych na tych swoich pracowników. Później podobne mechanizmy jak w Krajowym Funduszu Szkoleniowym, czyli z budżetu, pojawiły się również w pieniądzach unijnych, dedykowanych zarówno był taki podział, który jest dedykowany dla osób do 29 roku życia i powyżej 29 roku życia. Jedne pieniądze obsługują powiatowe urzędy pracy, drugie pieniądze są jak gdyby finansowane już poprzez Wojewódzki Urząd Pracy. I wchodzimy jak gdyby w tą sferę taką już kolejnych rozwiązań takich systemowych, to o czym powiedzieliśmy, to właśnie teraz pojawiają się nowe możliwości. To jest ponad 9 milionów złotych, które będzie przeznaczone w Opolskim Centrum Rozwoju Gospodarki na to, aby dofinansować szkolenie w zakresie kompetencji, ale głównie kwalifikacji, gdzie zgłaszają się pracownicy. Pracownik sam może zgłosić się, wybrać właściwą firmę szkoleniową, uzyskać odpowiedni certyfikat i może otrzymać dofinansowanie maksymalne powyżej 9 tysięcy złotych. Jesteśmy w trakcie pisania tego projektu, oczywiście będą również szczegóły, będą kryteria.